Cześć, w tym materiale zaprezentuję Ci, w jaki sposób wykonać w DaVinci Resolve w zakładce Fusion pasek czasu trwania filmu, pasek postępu filmu. Bardzo fajna metoda, bardzo dobra dla materiałów na social media, na platformy mediów społecznościowych. Nazywam się Bartosz Bartczak, wideoninja i od kilkunastu lat tworzę treści wideo. Pomagam przedsiębiorczym osobom tworzyć nienaganne treści wideo za pomocą sprawdzonej i rzetelnej wiedzy w skompresowanej formie. I tak jak wspomniałem, zajmiemy się w tym zakładce Fusion, dlatego że fajnie można to zautomatyzować, fajnie to będzie można powielać do innych projektów. Ok, zatem przechodzimy do działania. Przechodzę do zakładki Effects. Będę musiał sobie w toolboxie wpisać, znaczy będę musiał, chcę wpisać frazę Fusion, aby mieć dostęp do Fusion Composition. Przeciągam sobie na oś czasu, mam Fusion Composition. Na tą chwilę ma to 5 sekund, tak? I teraz są dwie drogi do tego, aby to wykonać. Możemy rozciągnąć w czasie do takiego fragmentu, który będzie pokrywał nam całą długość filmu. Natomiast jest to dobre z tego względu, że nam kompozycja Fusion nie będzie wariowała. Zła jest taka, że jeżeli coś zaczniemy tam manipulować z czasem trwania filmu, to ta kompozycja może zacząć nam nieco wariować. Dlatego ja nie będę podchodził do tego, po prostu na późniejszym etapie pokażę Ci, jak zapisać taki pasek postępu filmów, właśnie jeżeli chodzi o tą animację, do kolejnych projektów. I teraz przechodzimy do działania. Zaznaczam sobie kompozycję, którą dodam na oś czasu, przechodzę do zakładki Fusion. OK, co teraz robię? To przeciągam sobie pierwsze co to background, czyli tło, i rectangle, kształt. Mam tutaj w nodach, teraz łączę background z media out i rectangle z media. OK, przechodzę do background. Tutaj, jeżeli chodzi o narzędzia, zmieniam sobie kolor. W moim przypadku będzie to kolor taki pomarańczowy, zgodny z moją identyfikacją wizualną. Przechodzę do rectangle teraz. I co tu będę robił, to będę tutaj dostosowywał kształt, jeżeli chodzi o kwestię mojego paska. Ten pasek powinien wyglądać co najmniej tak, że wypełni oczywiście pełną szerokość mojego kadru, no ale ta wysokość nie powinna być zbyt duża, tak, żeby to nie było zbyt toporne i myślę, że taka oto forma jest jak najbardziej ok. To, że on jest teraz na środku, nie szkodzi. Na tą chwilę tak zostawmy, później będziemy mogli sobie pozycję oczywiście zmieniać. Jeśli pragniesz poznać program DaVinci Resolve jeszcze lepiej, jeszcze dokładniej, to serdecznie zapraszam Cię do mojego bezpłatnego kursu właśnie dla tego oprogramowania. Przygotowałem specjalną platformę, w której znajdziesz uszeregowane poradniki, Po to, abyś mógł krok po kroku przejść przez proces edycji w sposób sprawdzony, za pomocą sprawdzonych schematów, abyś mógł tworzyć jeszcze lepsze filmy. Tak więc jeśli masz ochotę, wskakuj na pokład wideoninja, zapraszam do bezpłatnego kursu. Link do niego znajdziesz w opisie tego materiału. Teraz kolejny etap, który muszę wykonać, to Rectangle 1 muszę przekopiować, więc Ctrl C, Ctrl V i od razu mi wskoczyło jakby pomiędzy właśnie background a Rectangle 1. Jeżeli tak się nie stanie, to co robię? To z Shiftem przeciągam sobie właśnie na to połączenie i nam po prostu zlinkuje. Fajnie. Teraz będziemy manipulowali Rectangle 1 podkreślnik 1. Przechodzę sobie tutaj do Paint Mode i muszę wybrać Subtract. Będzie to nam jakby odejmowało ten pasek, który stworzyliśmy, niby głupota, no ale zobaczcie, jeżeli troszeczkę teraz go przeniosę, to widzicie, że on ma fajne zadanie odkrywania nam właśnie tego paska, który stworzyliśmy, tego kształtu, tak? Więc to jest bardzo fajna metoda. No ale jesteśmy w zakładce Fusion i mamy coś takiego tutaj jak Expressions, pewnego rodzaju komendy, które można często spotykać w różnego rodzaju językach programowania. I to zaprocentuje nam tym, że stworzymy pełną automatyzację tego paska, który będzie wypełniał nam niczym kot naczynie właśnie czas trwania naszego materiału. Ja posłużę się tutaj nieco ściągą, ale zanim do tego dojdę, to oczywiście mam aktywny rectangle 1 podłoga 1, czyli to, co stworzyliśmy niedawno. Tutaj, gdzie mam center, klikam prawy przycisk myszy i wybieram polecenie Expressions. I tu muszę dodać pewnego rodzaju komendę, która będzie odpowiedzialna za renderowanie, za pokazywanie tego materiału na całej długości właśnie kompozycji Fusion. I to polecenie właśnie mam tutaj, plus time łamane comp render end. Jeżeli oglądasz ten materiał na YouTubie, będzie on w opisie tego materiału. Kopiuję, Ctrl C, dodaję w miejsce tutaj plus 5, 0,5, spacja i teraz właśnie ta komenda plus time łamane na comp. I teraz jeżeli sobie otworzymy, zatwierdziłem to enterem, to widzimy, że istotnie fajnie nam pokrywa pasek ten czasu trwania filmu, te 5 sekund. Przechodzę do zakładki Edit. No i zobaczmy, jak to się prezentuje. No istotnie mamy pasek czasu trwania filmu. Jeżeli nam się nie podoba jego umiejscowienie, no nie jest ono zbyt szczęśliwe, ale ono jest tak naprawdę dobre, bo mam pole manewru do tego, aby przenieść go albo na sam spód, albo na samą górę mojego materiału głównego, więc to jest bardzo fajny model, żeby coś takiego zrobić. W moim przypadku niech to będzie dół materiału. No i okej. Teraz, jeżeli zduplikuję sobie tą kompozycję, przeciągnę troszeczkę w czasie, to zobaczmy, co się dzieje.
Tutaj, jeżeli chodzi o tą kompozycję, teraz widzimy, że ona fajnie wypełnia nam czas trwania tej nowej kompozycji, tak? Jeżeli chodzi o właśnie takie rzeczy, to naprawdę niekiedy wygląda to tak, że teraz stworzymy dłuższą, że będzie nam nieco ten pasek czasu trwania filmu wariował. Nie zawsze się tak dzieje, ale niekiedy tak bywa. To jak widzimy, wszystko fajnie, gładko wygląda. I jak widzimy, naprawdę to fajnie działa, ponieważ widzimy, że wystarczy nam nad jakiś materiał przestawić właśnie kompozycję Fusion, aby od A do Z, od punktu startowego do końcowego ta kompozycja Fusion pokrywała nam cały materiał i to fajnie wypełnia nam pasek czasu trwania filmu. Nie będziemy musieli dokonywać żadnego rodzaju modyfikacji, tylko to automatycznie jakby samo się wypełnia. To jest bardzo fajny motyw, no ale teraz będziemy to mogli kopiować wewnątrz jednego projektu. Fusion, kompozycję Fusion nie możemy dodać do chociażby Power Bins. Więc co zrobimy, to zapiszemy sobie tak zwane makro. Więc znowu przechodzę do zakładki Fusion. Co robię? To zaznaczam sobie tutaj te trzy nody bez media out. I teraz prawy przycisk myszy, a następnie polecenie makro i create macro. Tutaj macro name, no wpisuję coś, co zidentyfikuje nam to. Niech to będzie pasek postępu social. Klikam tutaj close, co dziwne. I program nam się zapyta, czy zapisać zmiany do tego macro tool 1, czyli tego takiego nominalnej nazwy. Oczywiście klikamy yes. I teraz wywoła nam funkcję, gdzie mam zapisać sobie właśnie owo makro. I program wskazuje nam tutaj taką lokalizację jak AppData, Roaming, Blackmagic Design, DaVinci Resolve, Support Fusion Macros. Niestety ta lokalizacja, mimo że mam tutaj zapisane to, co właśnie program chce, to to nie działa. Zatem trzeba skopiować to gdzie indziej. Jeżeli chodzi o właśnie lokalizację, to będzie to Windows Program Files Blackmagic Design DaVinci Resolve Fusion Templates Edit Generators. Jeżeli nie masz folderu Generators, tak może się zdarzyć, to po prostu należy go stworzyć, tak? I później skopiować właśnie, czy też zapisać to makro właśnie w tamtej lokalizacji, tak? Wtedy będzie to działało. Jeżeli chodzi o lokalizację na Windows i na Macintoshu, tą ścieżkę lokalizacji, gdzie to trzeba zapisać, również znajdziesz w opisie tego materiału, więc bez obaw. W każdym bądź razie to jest prawidłowa ścieżka lokalizacyjna, która pozwoli Ci właśnie zapisać to makro na później. I teraz ja to cofnę, ale pokażę Ci to, co ja wcześniej stworzyłem. Bo mam tutaj pasek postępu Ninja i widzę, że mam tutaj Fusion Generators i będę mógł sobie mój pasek, który wcześniej stworzyłem, makro, które wcześniej zapisałem, będę mógł powielać do każdego projektu. I to jest bardzo przydatna możliwość tego wszystkiego, aby za każdym razem nie tworzyć tych nodów w DaVinci Resolve, tylko móc je powielać po prostu wprost z zakładki Effects do własnych projektów.
To tyle, jeżeli chodzi o pasek czasu trwania filmu, pasek postępu w DaVinci Resolve w zakładce Fusion. Mam nadzieję, że lekcja była dla Ciebie owocna. Jeśli tak, to zostaw ślad po sobie, czy to będzie komentarz, polubienie, czy subskrypcja kanału. Będę bardzo wdzięczny, a to będzie dla mnie jasny i klarowny sygnał, aby tworzyć tego typu materiały na kanał YouTube jeszcze częściej. Z tego miejsca też zapraszam Cię oczywiście do eksploracji mojego kanału YouTube, bloga wideoninja.pl, czy też platformy wiedzy wiedza.wideoninja.pl. Tam znajdziesz innego rodzaju pełne kursy płatne oraz bezpłatne, więc śmiało możesz tam zajrzeć. Tymczasem to tyle. Zapraszam do kolejnego poradnika, jeśli tylko masz czas, aby uczyć się edycji wideo w DaVinci Resolve, choć nie tylko. Cześć!